W siedzibie Nadleśnictwa Brzozów rozstrzygnięto osiemnastą submisję drewna Krosno dwa tysiące siedemnaście. Zakupem tysiąca dziewięćdziesięciu siedmiu metrów sześciennych najwyższej jakości surowca zainteresowanych było dwadzieścia firm z Austrii, Niemiec, Estonii, Słowacji i Polski. Krośnieńska submisja jest jednym z najstarszych tego typu przetargów w kraju.
Już blisko dwadzieścia lat organizujemy tego typu submisje. Zaczęliśmy tutaj w Brzozowie taką pierwszą aukcyjną sprzedaż drewna. Zaraz potem rozwinęliśmy ją na szerszą skalę i objęliśmy całą Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Krośnie tym systemem sprzedaży.
Oferowane podczas submisji drewno pochodzi z planowych cięć gospodarczych. Najlepsze okazy wybierane są spośród surowca zgromadzonego na składach w leśnictwach w całym regionie. Stamtąd trafiają na dwa składy submisyjne. Z północnej części Podkarpacia do Oleszyc, a z południowej do Załuża w Nadleśnictwie Brzozów. Aby drewno znalazło się na składzie, musi spełniać określone warunki. Przede wszystkim wyznaczoną dla każdego gatunku długość i średnicę, ale nie tylko.
Drewno submisyjne musi się cechować takimi parametrami jak odpowiednia barwa drewna, rysunek drewna oraz równomierna szerokość słoi, jak również gęstość słoi, które są widoczne na przekroju poprzecznym danej sztuki.
Podkarpackie, zwłaszcza w części górzystej, to kraina buka. Jednak buczyna sprzedaje się obecnie nieco gorzej niż przed laty, stąd też na placu nie ma jej wiele. Są za to inne gatunki. Podkarpackie lasy wyróżniają się w kraju najwyższym udziałem drzew liściastych, a to one są właśnie obiektem zainteresowania kupujących.
Teraz największym powodzeniem cieszy się dąb, którego jest ponad pięćset metrów sześciennych tutaj. Ten gatunek akurat nie zawsze był popularny na meble, na okleiny. Dużo jest jesionu. Te, które mają cechy okleinowe, znalazły się na submisji. Jak zwykle jest sporo jaworu, bo to jest podkarpacki rzeczywiście gatunek, górski. Z tego jaworu właśnie podkarpackiego wykonuje się instrumenty muzyczne. Stąd właśnie słynie podkarpackie drewno. Ale są też ciekawostki, takie jak czereśnia chociażby, która zyskuje na znaczeniu. Jest ciekawa, bo ciepły rysunek drewna, takie ciepłe barwy, a poza tym bywa też używana na takie specjalne wyroby, jak na przykład konstrukcje zegarów, czy, czy snycerka, czy chociażby na fajki, z których również Podkarpacie słynie.
Na rynku drewna, podobnie jak w innych dziedzinach, panują mody, które wpływają na sprzedaż. Jednak na Podkarpaciu, gdzie różnorodność gatunkowa jest większa niż w innych częściach kraju, zawsze można zaoferować surowiec, który spełni oczekiwania przedsiębiorców z całej Europy.
Stąd też i chętnie przyjeżdżają nabywcy, no bo wiedzą, że nie tylko jeden gatunek, ale również, o czym słyszymy bardzo często, zmieniają się mody w Europie, w świecie, yy, zaczynają się podobać inne gatunki. U nas można z tych sztuk wybrać coś, co będzie potrzebne.
Przyjechałem tutaj z Estonii na Podkarpacie, aby kupić cenny materiał, jak my go nazywamy, cenne drewno, które potrzebujemy dla naszej produkcji, produkcji okleiny w Estonii. Co nam imponuje tutaj w tym regionie, to przede wszystkim jakość tego drewna, ale wiadomo, że nie tylko drewno i towar, ale oczywiście dobra atmosfera, fantastyczne przygotowanie materiału. No i po tylu latach możemy nawet mówić o jakimś takim przyjacielskim odnoszeniu do nas jako klienta.
Podczas submisji sprzedano dziewięćdziesiąt siedem procent oferowanego surowca. Największym zainteresowaniem cieszył się dąb, którego sprzedano ponad sześćset metrów sześciennych. Najwyższą cenę pojedynczej sztuki drewna, dziewiętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych za metr sześcienny, uzyskano za rezonansową kłodę jaworową pochodzącą z Nadleśnictwa Krasiczyn.